No widzowie, z tej strony ja, Kuba, inaczej to jest Star Wars Nice. Będę grał dzisiaj w Piggy, ale okazało się, że mój friend gra. Opuszczam grę, bo wolę sam grać. Bo zaraz do mnie będzie pisał, pisał, pisał i pisał. A jak to wkurza, to mocno. Jakby znał angielski, to by było dobrze. Ha, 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 ha. Patrzcie, dołączył do trzech osób. On i oni. Słaba gra. On ucieka, on ucieka, ten to nigdy się nie zrobi escape. Dobra. Idę do innego serwa. Jestem po przerwie szybko. Przerwa była, bo musiałem coś zrobić. No cóż. Pójdę tam, gdzie kolega. Tam gdzie brat znaczy. Jest. Na szczęście zmienił grę na Wolf. Później też zagramy Wolfa, ale później. Widać wszystko? Widać chyba. Dobra, mam tyle, mam mało kasy, mam 250. A bardzo chcę kupić. Mam to. Normalny. Ten, no. Nowy to jest ten. Nowy skin to jest żołnierz. A chcę tego z miotaczem ognia. Tyle kosztuje, to ja jeszcze długo będę zbierał. Co to jest? To jest chyba... Nie wiem, co to jest. Od razu nie żyje. Chyba bot i ktoś z nich ma ten. To jest traitor może. No, ktoś w swoje miejsce się nie rusza wcale. Albo ma z kimś sojusz.
No to wkurza, jak to łączysz do gry i nagle nic nie ma. Nie żyjesz. Bo tu noby są pewnie. <laughs> Gość nazywa się apteczka. Jak on widać na telefonie gra. Rzadko się da zrobić.